I z powrotem <laughs> wsiadają. Sponta- wycieczka na spontana. Dobra. No nie pasuje już. Musiałem Darka Mroczka prosić o pomoc, żeby na główny go zawiózł może, ale niestety wraca z powrotem. <laughs> Dobrze. Przyjechał na chwilę dosłownie i już wraca. W sumie dobrze, pogoda taka brzydka, że się nie chce. No później się pociąg. No. <laughs> Działanie rampy w pociągu Ł K A. Jadą z powrotem. <laughs> Chwilowe spotkanie i już jedziemy. Na razie. Troszkę się opóźni. Ile? Trzy minuty chyba. Idziemy. <laughs> Tutaj Majkoltrans, a z tyłu